A chleb komunią dla spragnionych Ciebie. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował.
Wszechmogący wieczny Boże, Ty pozwalasz Kościołowi pielgrzymującemu na ziemi kosztować Bożych darów. Wzbudź w nas pragnienie nieba, gdzie Chrystus jako pierwszy z ludzi przebywa z Tobą, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Goszcząc Jezusa w naszych duszach, wyraź, wyraźmy Mu naszą wdzięczność, powtarzając:
Dziękujemy Ci, Panie Jezu.
Za, za największy dar, za to, że od chwili chrztu jesteśmy dziećmi Bożymi.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu.
Za to, że mówisz do nas w kościele i na lekcje, lekcjach religii.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu.
Za to, że mamy dobrych rodziców, którzy nas prowadzą do Ciebie.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu.
Za to, że wybaczasz grzechy w sakramencie pokuty i, pom- i pomagasz nam być lepszymi.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu.
Za to, że po raz pierwszy mogliśmy się spotkać z Tobą w Komunii Świętej.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu.
Wielki nastał dla nas czas. Sam Pan Jezus przyszedł do nas. Dzisiaj, dzisiaj pierwszy raz Jezus gościł w moim sercu. Dziś tatusiem oraz mamą za dar życia, wychowanie. Przekazano żywą wiarę. Składamy dziękowanie. Dziś naszemu katechecie za obficie naszych lekcji. Całym sercem, jak umiemy, my serdecznie dziękujemy.
Chcielibyśmy podziękować księdzu, księża proboszczu za przygotowanie naszych dzieci do pierwszej komunii.
W imieniu dzieci i rodziców na ręce arcybiskupa składamy podziękowania za duchowy patronat w tak ważnym dniu, jaki jest przyjęcie pierwszej Komunii Świętej przez nasze dzieci.
Moi kochani, teraz jest czas na błogosławieństwo, które płynie z ofiary Jezusa Chrystusa, którą wspólnie sprawowaliśmy. Ale zanim błogosławieństwo, to gdybyście mi jeszcze podarowali trzy minuty, macie tyle cierpliwości. To ja wolę usiąść. Ale ksiądz proboszcz Ryszard mi pozwolił uczestniczyć w tej uroczystości pierwszej komunii. Przedtem udzieliliśmy sakramentu bierzmowania. I chciałbym podziękować najpierw za przygotowanie dzieci do pierwszej komunii, bo to było wasze wspólne dzieło. Rodziców i duszpasterza. Chciałbym za to serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy rękę przyłożyli do tego przygotowania. Wam ogromnie wdzięczny. Chciałem też, moi drodzy, bardzo, bardzo ważna sprawa, bo jesteście pierwszymi katechetami waszych dzieci. Bardzo wam za to serdecznie dziękuję, za te pierwsze lekcje katechezy, bo tak to po prostu jest. Bardzo wam, drodzy rodzice, za to dziękuję. Moi drodzy, bo tam to się wszystko rozpoczęło. Wasze dzieci pięknie przygotowane powtarzały słowa Chrystusa, które On wypowiedział po raz pierwszy w wieczerniku. Bierzcie i jedzcie. I tam została ustanowiona Eucharystia, także sakrament kapłaństwa. Bo to, co robimy na mszy świętej, to jest tylko powtarzanie tych słów. To jest ciało moje, to jest moja krew. To potem oznajmia wszystkim, jakby zdumiony. Oto wielka tajemnica wiary. Bo, moi drodzy, to jest największa tajemnica naszej wiary. Bo po ludzku nie do objęcia, że pod postacią chleba, tego prostego pokarmu, codziennego pokarmu, przychodzi do nas sam Bóg przez Jezusa Chrystusa. Dlatego oto wielka tajemnica wiary. Moi Benedykt szesnasty powiedział, że to błogosławieństwo jest strefą bezpieczeństwa.
Dacie Toskanu o nasze dzieci i niech to błogosławieństwo będzie dla nich strefą geście błogosławieństwa, ten gest przyjęcia światła od Paschału. Wszyscy bierzemy i ta światłość świata oświetla nasze życie. I tego wam, drodzy moi, też przeglądali do Ewangelii, bo na pewno dzieci pierwszokomunijne jako prezent przy bierzmowaniu. Ale to ta święta księga jest nie po to, żeby zbierała kurz, tylko żeby była otwierana, bo tam jest mądrość. I w Piśmie Świętym, szczególnie w Ewangeliach, znajdziecie odpowiedzi na każde pytanie, na każdą wątpliwość. Do tego wracam, bo Eucharystia buduje Kościół, Eucharystia nas wzmacnia, Eucharystia sprawia, że Kościół staje się naszą ojczyzną. I bardzo się cieszę, że tę ojczyznę budujecie. Przyjęliście tutaj bogate dziedzictwo po pokoleniach, które tutaj były. Wy jesteście kolejnym pokoleniem, które buduje tu Kościół. Bardzo wam za to serdecznie dziękuję. I bądźcie wierni, raz jeszcze do tego wracam, niedzielnej Eucharystii, bo to jest nasz pobłogosławi. Niech wam Pan Bóg błogosławi, niech błogosławi waszym dzieciom, niech się dokonuje cud Nazaretu, niech wzrastają w mądrości, w łasce i przed Bogiem i przed ludźmi. Niech ten cud Nazaretu się dokonuje i, moi drodzy, poświętujcie się. Radość, wielka radość dla was wszystkich. Poświętujcie. Oczywiście z umiarem. Przyjmijcie pasterskie błogosławieństwo. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
My, dzieci komunijne, ustawią się teraz do zdjęcia z księdzem arcybiskupem, a zespół będzie śpiewał pieśń tak długo, jak Będą tutaj zdjęcia. Wszystkich zaś parafian zapraszam na salę, bo na sali będzie spotkanie rad parafialnych, parafian, grup z księdzem arcybiskupem po zdjęciach. Śpiewamy.